Cześć, z tej strony Maciej Pokarowski z kadry szkoleniowej Kar-Group. Dzisiaj opowiem Ci, jak dbać o zdrowie, kiedy masz typowo pracę siedzącą, pracę przy biurku. Także zapraszam serdecznie, postaram się przekazać Tobie dzisiaj 5 najważniejszych porad. Po pierwsze, zwróć uwagę na podstawowe badania. Zastanów się, kiedy ostatnio je wykonywałeś, bo jeśli robiłeś je dawno, to warto byłoby poznać w ogóle swój stan zdrowia. Niestety ostatnie czasy królują, jeśli chodzi o kwestię pracy zdalnej. Zdecydowanie mniej mamy aktywności fizycznej, no i przy tym te nawyki żywieniowe u Polaków bywały różne, co mogło mieć swoje następstwo, jeśli chodzi o wyniki badań, o Twój stan zdrowia. Warto więc, żebyś to skontrolował. Jakie badania warto zrobić? Jest to oczywiście podstawowa morfologia, jest to lipidogram, gdzie sprawdzisz cholesterol całkowity, HDL, LDL, trójglicerydy. Warto zwrócić uwagę na poziom glukozy na czczo, zwrócić uwagę na hormony, które odpowiadają za pracę tarczycy, czyli TSH, T3, T4. Warto również zobaczyć, jak wygląda kwestia gospodarki żelazem i tutaj spojrzeć chociażby na ferrytynę, czy zwrócić uwagę też na zawartość witaminy D. Są to kluczowe i podstawowe badania. Oczywiście warto zwrócić się też do lekarza i też, żeby odpowiednio zasugerował listę badań, które warto wykonać, w zależności też od Twojej historii zdrowotnej. Jest to natomiast punkt wyjścia. Teraz patrząc na to, co stricte możesz zrobić, załóżmy, że masz już badania, jest ok, natomiast problemem może być po prostu ostatnio zwiększona masa ciała. Warto by było zwrócić uwagę na monitorowanie aktywności fizycznej, czyli zrobić rachunek sumienia jako rada i punkt numer 2, jak w ogóle wygląda kwestia ruchu na przestrzeni tygodnia. Być może jest tak, że chodzisz 2 razy w ciągu tygodnia na siłownię, ale pracujesz typowo przy biurku, więc w zasadzie spędzasz tam dosłownie 8 czy nawet czasami więcej godzin w ciągu dnia, a potem już nie masz za bardzo siły na spacery i lubisz po prostu odpalić ulubiony serial. W tego typu sytuacjach warto mieć pewien cel co do aktywności pozatreningowej i też ją monitorować. Może to być na przykład opaska, różnego rodzaju też aplikacje w telefonie, które temu pomogą. Jest to naprawdę bardzo kluczowe, bo dzięki temu będziesz kreować odpowiedni deficyt energetyczny. Pamiętaj więc o tej zasadzie. Kolejna rzecz, nawiązując do punktu drugiego, to to, żeby wybrać ruch, który lubisz. Bo zakładałem, że ktoś trenuje 2 razy w tygodniu na siłowni i mówiliśmy o zwiększeniu pozatreningowej aktywności. Natomiast warto tą treningową też dodać.
Warto zawsze wybierać aktywność, którą lubisz, więc jeśli nie lubisz tej siłowni, to może wybieraj na przykład rower, rolki, cokolwiek, co lubisz. Ponieważ w sytuacji, kiedy mamy aktywność, która sprawia Ci frajdę, jest większa szansa, że będziesz tego przestrzegać. Co ważne, zaplanuj tą aktywność, czyli wpisz w kalendarzu poniedziałek, środa, mamy tego typu aktywność, idę na siłownię czy idę na rower. Planuj to tak samo, jak planujesz pracę. To jest ważne, żeby zadbać o swoje zdrowie. Punkt numer 3 to nawodnienie. Klucz, ponieważ często jest tak, że zapominamy o nawodnieniu i mylimy głód z pragnieniem. Często jest tak, że mamy ochotę na jakiś smakołyk, a okazuje się, że wystarczyłoby dać organizmowi chociażby szklankę wody. Staraj się to monitorować i tego pilnować, bo to jest naprawdę bardzo kluczowe. Pamiętaj też, że z płynów mogą wpadać dodatkowe kalorie. Także staraj się, żeby najlepiej była to woda. Może być z dodatkiem różnego rodzaju owoców, na przykład truskawek, borówek, możesz dodać limonkę czy cytrynę, dodać kostki lodu czy liście mięty, dzięki temu ta woda smakuje lepiej, ale miej ją zawsze pod ręką. Zrób też rachunek sumienia dotyczący tego, jak wyglądają przekąski w ciągu dnia, czy one się pojawiają. Nie chomikuj absolutnie żadnych słodyczy w domu, bo to sprawia, że masz większą chęć na to, żeby z tego skorzystać. Staraj się wypełnić raczej lodówkę, jako punkt numer 3, jakościowo dobrymi rzeczami, dużą liczbą warzyw, owoców, korzystaj z sezonowości, ponieważ jeśli będziesz miał wokół siebie jakościowo dobrą żywność, no to trochę nie będziesz miał wyboru, zaczniesz ją wybierać. I co ważne, staraj się myśleć w sposób pozytywny, czyli będę dodawał więcej fajnych warzyw, fajnych owoców do diety, będę więcej się ruszał. Nie myśl w aspekcie negatywnym, czyli od momentu, kiedy zacznę zmianę nawyków, nie będę mógł jeść na przykład fast foodów czy pizzy. Możesz, ale nie rób tego po prostu zbyt często. Jako punkt numer 5, taka krótka wskazówka też dla Ciebie podsumowująca, zepnij to wszystko w całość i zadbaj o regularność, czyli zadbaj o to, żeby jeść na przykład 4 posiłki co 4 godziny i dzięki temu ograniczysz chęć po sięganie, jeśli chodzi o różnego rodzaju przekąski. Przekąski bogate często w tłuszcze nasycone i cukier. Zadbaj o to, bo to jest fundament. Zadbaj o to, żebyś miał dużo warzyw i owoców i jakościowo dobrych produktów w lodówce. Pamiętaj o nawodnieniu, monitoruj ruch i zadbaj o podstawowe badania. Zacznij od tego, a dzięki temu będziesz mógł poprawić swoje zdrowie nawet w sytuacji, kiedy masz pracę typowo za biurkiem i typowo siedzącą. Pozdrowienia i zapraszam Cię oczywiście na inne oferty, które znajdziesz na stronie Kar-Group oraz zapraszam na kurs dotyczący dietetyki i suplementacji, który dla Ciebie poprowadzę. Pozdrawiam serdecznie.